Pociąg ekspresowy Kormoran z Warszawy Zachodniej do Olsztyna przez Działdowo-Nidzicę odjedzie z toru siódmego przy peronie pierwszym. Pociąg ekspresowy Kormoran z Warszawy Zachodniej do Olsztyna przez Działdowo-Nidzicę odjedzie z toru siódmego przy peronie pierwszym.
Dworzec centralny, samo centrum Warszawy i Polski. A Polska to ponoć centrum Europy.
Pociąg ekspresowy Nida z Warszawy Wschodniej do Kielc przez Radomsko Brzesko-Kamienną wjeżdża tor ósmy przy peronie czwartym.
Na pierwszy rzut oka można już w to prawie uwierzyć.
Wagony z numerami dwa, trzy, cztery zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony z numerami pięć, sześć, siedem, osiem zatrzymują się w sektorze drugim. Prosimy podróżnych o przejście do odpowiednich sektorów. Przejazd pociągu odbywa się na podstawie ważnego biletu łącznie z miejscówką.
Europeizujemy się i to bardzo dobrze. Ale czy aby nie brakuje akcentu polskiego? Jest, owszem, jest coś z polskiego kolorytu.
Strajkują, tak. Mają rację, że strajkują. Takie czasy doczekaliśmy.
Nie ma zgody wśród ludzi, którzy oglądają głodujących maszynistów kolejowych. Jedni są za, drudzy przeciw. Mają rację, że strajkują. Źle, że strajkują. Im chodzi o bezpieczeństwo pasażerów. Nie, oni się bronią przed bezrobociem. Ależ skąd? Ktoś sobie robi kampanię wyborczą. Co o tym sądzić? Pewne jest tylko, że skoro ludzie są gotowi ryzykować własnym zdrowiem, to muszą mieć ważne dla nich powody, co nie musi znaczyć, że mają rację. Coraz trudniej zrozumieć czasy, których doczekaliśmy. Do Europy zmierzamy, czy może się od niej oddalamy?
Witam Państwa. Rozszerza się protest maszynistów. Do głodujących od dziesięciu dni na dworcu centralnym w Warszawie przyłączyli się dziś maszyniści w Poznaniu, a w piątek w Żaganiu. Zdaniem Dyrekcji Generalnej P K P rzeczywistym powodem strajku głodowego maszynistów nie jest zagrożenie bezpieczeństwa podróżnych, lecz desperacka obrona przed redukcją zatrudnienia. Związek Zawodowy Maszynistów w Chojnicach apeluje o natychmiastowe przerwanie głodówki. Liderzy związku nie mają prawa szafować życiem oraz zdrowiem ludzkim i to bez względu na wynik negocjacji. Czytamy w apelu z Chojnic.
Desperacja przerodziła się w tragedię.
Przedwczoraj jednego z naszych kolegów zabrało pogotowie do szpitala. Są coraz częstsze głosy wśród głodujących, że wolą umrzeć na betonie, niż zabić podróżnych w wagonie. Nawet się rymuje, ale to nie jest takie śmieszne.
Nikt w Polsce nie chce uwierzyć, że narażacie życie dlatego, żeby inni podróżowali bezpiecznie.
My myślimy przede wszystkim o podróżnych, ale i o kolegach, którzy prowadzą te pociągi. Dlaczego dyrekcja jest taka uparta? Tyle czekać.
Partia X nie czeka. Partia X wyrywa do przodu.
Proszę Państwa, idziemy czwórkami! Idziemy ulicą Świętokrzyską, Nowy Świat, Wiejską pod kancelarię prezydenta i Sejm! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!
Prosi cała Polska, weź w obronę syna swego, Stanisława Tymińskiego. Obdarz go, Matko Bożą mądrością i swoją umiejętnością i żeby ten Polak stały wyprowadził naród cały z głodu, nędzy, bezrobocia.
Nas popiera cała Polska. Polska to nie Warszawa, Polska to polskie województwa, to polskie rolnictwo, to polscy robotnicy, to Śląsk, to Sieradzkie, to Podlaskie, to Białostockie, to Olsztyńskie, to Kujawy. Tam mamy dziesięć milionów Polaków, którzy zamierzają na nas głosować. Niech żyje pan Tymiński, który pierwszy bronił Polski!
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje Tymińskiemu! Szczęść Boże Tymińskiemu! Szczęść Boże Tymińskiemu!
Szczęść Boże Tymińskiemu! Szczęść Boże Tymińskiemu!
Nie sprzedawać Polski! Nie sprzedawać Polski!
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że zamykacie Królestwo Niebios przed ludźmi, albowiem sami nie wchodzicie, ani nie pozwalacie wejść tam, którzy wchodzą.
Mamy nadzieję, że pan profesor Zoll zachowa się godnie i przyzna się do błędu. Może nie, może nie on był tym, który zadecydował o unieważnieniu ważnych podpisów, jak żeśmy stwierdzili. Może to ktoś inny, jakiś nadgorliwiec.
Skoro tak mamy żyć, to ja w imieniu milionów Polaków mogę tu umrzeć pod pańskim biurem. Chcę, żeby moja ojczyzna, moi rodacy, moje wnuki, których mam sześcioro, żyli godnie, a w tym układzie to mój syn, który jest inżynierem, nie będzie w stanie te dzieci wykształcić. Drugi tak samo, sześciu wnucząt, które nie mają perspektywy jutra. Więc ja, babcia, oddam to życie za miliony Polaków, którzy chcą godziwie żyć.
W matematyce X to niewiadoma, a w polityce? Tu X staje się konkretem. Zza zasłony słów ukazuje się jej coraz pełniejszy obraz.
To dali do wiwatu chorobska. Jebnęli po trzy zastrzyki dziennie, od razu wpadłem. I gdzie, dlaczego? Zwinęli mnie w ogóle z domu, z ulicy.
Stulecie istnienia obchodzi szpital psychiatryczny w Tworkach.
Z ulicy mnie zwinęli
Przez szpital w Tworkach przewinęły się tysiące i tysiące ludzi, którzy, jak napisał sławny psychiatra profesor Antoni Kępiński, więcej czują i inaczej rozumieją i dlatego bardziej cierpią, a których często nazywamy schizofrenikami.
na warszawską.
Niegdyś w starożytności myślano, że są opętani przez złe moce. Dzisiaj medycyna uważa, że choroby psychiczne odsłaniają niezwykłe bogactwo ludzkiej natury. Niektórzy zaś lekarze twierdzą, że ci, których potocznie zowie się wariatami, są normalniejsi aniżeli niejeden z ludzi całkiem zdrowych, opanowanych szaleństwem polityki. Także tutaj w Tworkach politykowano. Za dawnych czasów, przed pierwszą wojną światową, wielu lekarzy psychiatrów z doktorem Rafałem Radziwiłowiczem na czele należało do czołówki ruchu niepodległościowego. Ale przede wszystkim byli świetni w swoim fachu. Umieli ze szpitala stworzyć dom dla chorych. Tutaj terapią był także uśmiech pielęgniarki i przyjacielskie słowo lekarza. I ta tradycja przetrwała do dziś. W tym miejscu przez sto lat wytworzył się i przetrwał klimat odpowiedzialności. Każdy wie, co robić powinien, by pomóc ludziom chorym i każdy to robi. Po prostu Tworki są oazą normalności.
Pociąg ekspresowy Kormoran z Warszawy Zachodniej do Olsztyna przez Działdową-Nidzicę odjedzie z toru siódmego przy peronie pierwszym. Pociąg ekspresowy Kormoran z Warszawy Zachodniej do Olsztyna przez Działdową-Nidzicę odjedzie z toru siódmego przy peronie pierwszym.
Dworzec Centralny, samo centrum Warszawy i Polski. A Polska to ponoć centrum Europy.
Pociąg ekspresowy Niwa z Warszawy Wschodniej do Kielc przez Małą Stokowsko-Kamienną wjeżdża tor ósmy przy peronie czwartym.
Na pierwszy rzut oka można już w to prawie uwierzyć.
Wagony z numerami dwa, trzy, cztery zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony z numerami pięć, sześć, siedem, osiem zatrzymują się w sektorze drugim. Prosimy podróżnych o przejście do odpowiednich sektorów. Przejazd pociągu odbywa się na podstawie ważnego biletu łącznie z miejscówką.
Herbata?
Pociąg ekspresowy Niwa z Warszawy Zachodniej do Kielc.
Europeizujemy się i to bardzo dobrze. Ale czy aby nie brakuje akcentu polskiego? Jest, owszem, jest coś z polskiego kolorytu.
Strajkują, tak. Mają rację, że strajkują. Takie czasy doczekaliśmy.
Nie ma zgody wśród ludzi, którzy oglądają głodujących maszynistów kolejowych. Jedni są za, drudzy przeciw. Mają rację, że strajkują. Źle, że strajkują. Im chodzi o bezpieczeństwo pasażerów. Nie, oni się bronią przed bezrobociem. Ależ skąd? Ktoś sobie robi kampanię wyborczą. Co o tym sądzić? Pewne jest tylko, że skoro ludzie są gotowi ryzykować własnym zdrowiem, to muszą mieć ważne dla nich powody, co nie musi znaczyć, że mają rację. Coraz trudniej zrozumieć czasy, których doczekaliśmy. Do Europy zmierzamy, czy może się od niej oddalamy?
Witam Państwa. Rozszerza się protest maszynistów. Do głodujących od dziesięciu dni na dworcu centralnym w Warszawie przyłączyli się dziś maszyniści w Poznaniu, a w piątek w Żaganiu. Zdaniem Dyrekcji Generalnej P K P rzeczywistym powodem strajku głodowego maszynistów nie jest zagrożenie bezpieczeństwa podróżnych, lecz desperacka obrona przed redukcją zatrudnienia. Związek Zawodowy Maszynistów w Chojnicach apeluje o natychmiastowe przerwanie głodówki. Liderzy związku nie mają prawa szafować życiem oraz zdrowiem ludzkim i to bez względu na wynik negocjacji. Czytamy w apelu z Chojnic.
Desperacja przerodziła się w tragedię. Przedwczoraj jednego z naszych kolegów zabrało pogotowie do szpitala. Są coraz częstsze głosy wśród głodujących, że wolą umrzeć na betonie, niż zabić podróżnych w wagonie. Nawet się rymuje, ale to nie jest takie śmieszne.
Nikt w Polsce nie chce uwierzyć, że narażacie życie dlatego, żeby inni podróżowali bezpiecznie.
My myślimy przede wszystkim o podróżnych, ale i o kolegach, którzy prowadzą te pociągi. I dlaczego dyrekcja jest taka uparta? Tyle czekać.
Partia X nie czeka. Partia X wyrywa do przodu.
Proszę Państwa, idziemy czwórkami! Idziemy ulicą Świętokrzyskiej, Nowy Świat, Wiejską pod kancelarię prezydenta i Sejm!
Prosi cała Polska, weź w obronę syna swego, Stanisława Tymińskiego. Obdarz go, Matko Bożą, mądrością i swoją umiejętnością, i żeby ten Polak stały wyprowadził naród cały z głodu, nędzy, bezrobocia.
Nas popiera cała Polska. Polska to nie Warszawa, Polska to polskie województwa, to polskie rolnictwo, to polscy robotnicy, to Śląsk, to Sieradzkie, to Podlaskie, to Białostockie, to Olsztyńskie, to Kujawy. Tam mamy dziesięć milionów Polaków, którzy zamierzają na nas głosować. Niech żyje pan Tymiński, który pierwszy bronił Polski.
Szczęść Boże Tymińskiemu! Szczęść Boże Tymińskiemu!
Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że zamykacie Królestwo Niebios przed ludźmi, albowiem sami nie wchodzicie, ani nie pozwalacie wejść tam, którzy wchodzą.
Mamy nadzieję, że pan profesor Zoll zachowa się godnie i przyzna się do błędu. Może nie, może nie on był tym, który zadecydował o unieważnieniu ważnych podpisów, jak żeśmy stwierdzili. Może to ktoś inny, jakiś nadgorliwiec.
Skoro tak mamy żyć, to ja w imieniu milionów Polaków mogę tu umrzeć pod pańskim biurem. Chcę, żeby moja ojczyzna, moi rodacy, moje wnuki, których mam sześcioro, żyli godnie, a w tym układzie to mój syn, który jest inżynierem, nie będzie w stanie te dzieci wykształcić. Drugi tak samo, sześciu wnucząt, którzy nie mają perspektywy jutra, więc ja, babcia, oddam to życie za miliony Polaków, którzy chcą godziwie żyć.
Dziękuję. Wiec jest rozwiązany. Do, do widzenia Państwu.
W matematyce X to niewiadoma, a w polityce? Tu X staje się konkretem. Zza zasłony słów ukazuje się jej coraz pełniejszy obraz.